Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Na co patrzysz? A i od razu stolik, tak?
Butelki tutaj.
No, butelki. Już tylko butelki ci w głowie. Chodź ty, butelko. W okresie letnio-wiosennym to nasz ulubiony sklep, nie Radosław?
Tak, lepszy niż IKEA.
Która być może, no i tak ciebie czeka. Światełka solarne. Szukamy światełek solarnych jakichś. Nie to, żebyśmy mało mieli.
A new place, a new
Moi drodzy, muszę się nagrać, bo dostałam komentarz roku. I ty, Radosław, nie broń mnie. Nie broń. A już ci powiem, dlaczego masz mnie nie bronić.
Okej, przeczytaj.
O no, ten twój telefon. Jolka, jesteś szczyga, wredna, krzykliwa. Co znaczy szczyga?
Nie wiem.
Współczuję Radosławowi. Inny chłop dawno rzuciłby ciebie. Jesteś zarozumiała. Straszydło. Uszy puchną, skrzecząca wrono.
Co? Ktokolwiek to napisał, ma rację. Zostawiam cię.
Ale zostaw się, ale jeszcze,
Krzycząca wrono. Odejdź ode mnie, skrzycząca wrono!
ale słuchaj jeszcze, ale teraz ci powiem, nie szczyga, no.
Szczygło ty! Szczygo!
Radosław, nie broń jej. Wiem, że miłość jest ślepa.
Muszę iść do okulisty chyba. Poczekaj.
Będziesz mnie bronił, czy nie?
Poczekaj, nie.
Ale najbardziej mi się...
O matko boska, jaka szczyga! Skrzycząca wrono ty! Wiecie co? Kocham tą swoją... Ja wiem, że moja żona krzyczy, że moja żona...
Ale najbardziej...
Nie wiem, co tu jest napisane?
Krzyczy!
No krzycz, wiecznie się drzesz.
Nie, ja jestem głośna, co nie znaczy, że krzyczę. Jestem zarozumiała i wredna.
Ty?
Ale najbardziej mi się podoba to...
Ale tylko dla mnie. Bo dla innych to jest, kurde, do rany przyłóż.
Ale najbardziej mi się podoba uszy puchną.
Jak?
P, U, C, H, N, O, Ł. Oj, puchną, uszy puchną.
Puchnął! Uszy puchnął.
I oczy więdną. Także dziękuję bardzo za komentarz.
Oczy więdną. Ty szczygo!
Dziękuję bardzo za komentarz. Postaram się wziąć sobie to do serca.
A ja powiem tak.
I Radosław, nie broń, ale nie broń, nie broń.
Niektórzy lubią blondynki, a inni lubią, jak im śmierdzą nogi. Także o gustach się nie rozmawia. To jest mój gust, to jest właśnie moje bezguście.
Ała!
Krzycząca szczyga uszy puchnął.
Tak. Daj buziaka, bo ja skrzycząca strzygo.
Z czego? WREDNA.
WREDNA.
Zarozumiała.
Zarozumiała, wredna pieskata. Chodź, pieskata, małpo.
Wiecie co, jeszcze może nie wiem. Chociaż nie, jak to zaczęłam nagrywać, też mi takie komentarze nie bolały. Wczoraj właśnie mówiłam wam o tym, jaką miałam rozmowę.
Wiem, o co chodzi. Ona chce, żebym ja się tobą rozwiódł, żeby sama skorzystała.
Tak myślisz?
Na pewno.
<laughs> O Jezu, Radę, teraz tobie się dostanie. Bo weszłam w poprzednie komentarze, to wszystkie komentarze dla ciebie, wiesz, pozytywne, no.
Pozytywny?
Ale tak...
No bo ja jestem dobry chłopak. A ty tego szczygo nie dostrzegasz.
Bo uszy mi puchną.
Bo uszy puchną.
To jest właśnie to. Wczoraj o tym rozmawiałam, o mojej sąsiadce. No właśnie, o tym rozmawiałam. I gdyby to dostała taki komentarz moja sąsiadka, to pewnie miałaby zjebany wieczór, tak jak miała po tym, że tak dostała w pracy. A mnie to naprawdę po prostu bawi. Po prostu mnie to bawi. Ktoś mnie nie zna i pisze takie drmały jeszcze z takimi błędami. Ale uszy puchną. Co robisz?
Kurczę się.
Co? Wkurczasz się?
Kurczę.
Czemu już się wkurczasz? Jeszcze nawet nie masz co. Kupiłam takie, zobaczcie, lampeczki solarne. Muszę mówić teraz bardzo cicho i nie być krzyczącą wroną. Jak to działa? A, o! Nie zepsuj!
Srały muchy, będzie wiosna.
Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Ale dzisiaj miało być pełne słońca, zobaczcie, chmury. I nie wiem, czy to jest sens dzisiaj to robić w ogóle. Tak więc siedzę, moi drodzy, i zawijam w te sreberka. Trochę jest z tym zabawy. Wzięłam dwa opakowania tego. I tu jest po 20 lampek. Nie wiem, czy nie za dużo, no ale zobaczymy. O dziwo Radek wziął rachunek, także jak będzie za dużo, to oddam albo zostawię na nie wiem kiedy. Niby mają lata gwarancji, ale wiecie, jak to jest z tymi światełkami solarnymi. Byle jak. O, zobaczcie. I tak one wyglądają. Spoko są. Z takiego materiału wodoodpornego, także powinno być fajnie. Ktoś tu coś do mnie pisze. Także powinno być fajnie. Zrobiłam sobie kawunię mrożoną, ale zwykłą. Po prostu sobie zrobiłam kawę doppio. Nalałam na kostki lodu i ciutkę zimnego mleka, ale dobra. A słomki. Na Instagramie kilka osób się pytało, jak tylko pokazałam z Ikea, ale widziałam bardzo podobne w różnych, różnych miejscach, także też takie wygięte widziałam, ale te są fajne, bardzo mi się podoba ten odgłos. Pychotka. Powiedzcie, co tam dobrego u Was słychać, jakie macie plany na wakacje. My dalej nic nie planujemy. Ostatnio jak jechaliśmy z Gosią i z Amadeuszem, to dosyć szybko się uwikłaliśmy, jeśli chodzi o granicę, ale Dzisiaj w wiadomościach nam wyszło, że rząd <laughs> namawia linię do odwołania lotów letnich. Nie wiem, w jaki sposób oni to sobie, jak oni sobie to wyobrażają, jak oni to chcą zrobić, no ale takie newsy mi wyskoczyły. Także coś czuję, że w tym roku jednak pieniążki przeznaczymy na remont. <laughs> Nie to, żebym płakała. Brakuje mi strasznie, powiem Wam, takich wakacji, bo my co roku, jak wiecie, co roku jeździliśmy. Brakuje mi strasznie. W zeszłym roku te wakacje, jak byłam po tym, jak mój tato odszedł, to powiem Wam, że wiecie, że ja z nich nic nie pamiętam? <laughs> Naprawdę. Ja z nich nic nie pamiętam. Znaczy pamiętam, że jedliśmy krewetki, pamiętam, że było gorąco i pamiętam dużą plażę, ale jakieś tam detale ja naprawdę nie pamiętam. W tym momencie, jak sobie próbuję przypomnieć basen nawet. Jezus, to nie pamiętam. A basenu też może nie pamiętam, bo wiem, że... Uuu, mordę. Bo wiem, że większość czasu spędzaliśmy nad morzem właśnie, bo chciałam nad morzem, chciałam, wiecie. Jakoś się lepiej czułam nad morzem, a nie na basenie. I tak jesteśmy nauczeni latać, latać, a tu może być niespodzianka w tym roku. Też wzięłam sobie taki kijowy urlop, w takim kijowym okresie. Wzięłam na koniec sierpnia, czyli to są tutaj wakacje szkolne. Drugiej połowie sierpnia to są tutaj wakacje szkolne, czyli wszystko jest bardzo, bardzo drogie, jeśli chodzi o wyjazdy. Albo sobie wzięłam na październik, nie, na koniec września. Nie, na październik, a październik to nie grudzień. Jeśli bym chciała gdzieś jechać, gdybyśmy mieli jechać albo do Meksyku, albo gdzie indziej, no to wtedy tam jest sezon huraganowy. Znaczy już się niby kończy. No ale jeszcze może być. Może nie wiem, nie wiem, co ja zrobię. Mogę zmienić te holidaye, co prawda, ale po prostu nie wiem, co. Nie wiem, co robić. Poczekamy, aż się ustabilizuje trochę sytuacja. Ale ciężka mała menda. Aż się ustabilizuje trochę sytuacja z tymi lotniskami. No patrzcie, no tej jednej nie mogę zrobić. Coś tutaj u niej jest, coś tutaj jest krzywo, no. Bo aż ten plastik się w środku wykrzywia. Ale fajne, spoczko to wygląda. Zamówiłam też takie większe, 4 chyba. To chciałabym je w rogu powiesić. Tak, bardzo jestem zadowolona z tej pergoli. Co prawda, wiecie, jeszcze byłoby lepiej, gdyby ona była całkowicie zabudowana, bo ona tak naprawdę nie chroni tak przed słońcem. Też myślę, żeby sobie dać takie zasłonki, ale z tego względu, że ona jest z każdej strony wolna, te zasłonki będą wszędzie latały i one tak naprawdę żadnej ochrony nam tutaj nie będą dawały, bo wiecie, tu jest dosyć wietrznie u nas. Nie mówię, że niestety.
For a while, let me feel alive.
Już mnie oczywiście denerwuje, że z tej strony nie ma tyle tych kuleczek, no ale to jestem ja, to jest moja nerwica natręctw chyba. Ale spoko, ładnie wygląda. No pewnie jak się rozbierze, to to będzie głupio wyglądało, że tu są do końca, a tu nie. No ale takie to jest długie, nic na to nie poradzę, działamy dalej.
Myślisz, że tutaj starczy?
No, jak nie, to położysz na dół.
Tak całą kostkę już skroiłam, ty pojesz też, nie?
Pewnie. Ja zjem tylko troszkę kiełbaski i dwa boczki.
To po co to A skąd jest ta kiełbasa?
Z worka?
Ale pytam się tak naprawdę, skąd ty teraz kupowałeś, czy co?
Nie, no kupiłem chyba z tydzień temu. No, trzeba ją zjeść, bo się zepsuje. Ja nie lubię, jak się rzeczy psują, dlatego mam taki dobry brzuszek duży.
O, pali boczka jak przy ognisku.
No, no. Truskawki z grilla myślisz, żeby były dobre?
Nie. Będzie grillek. A tutaj taka moja rzeczywistość smutna. <laughs> Waga. Oliwa później...
Mnie tu nie ma.
Tu ciebie nie ma? No tak, ty jest. Nie, jeszcze nie jesteś w pracy.
Jak to nie? Już wyjechałem.
Nie, jeszcze nie wyjechałeś.
Jak nie wyjechałem? Już jest... O, kochanie, za 15 minut zaczynam pracę. Już dawno jestem w trasie.
No dobra, dobra. Także tak, moja waga, tutaj wszystko co będzie takie, wiecie, sałatka, no to będą jakieś 30 kalorii. Tutaj później jest oliwa, siemię lniane, także to sobie wszystko zważę. Dynię przysmażyłam, też sobie zważę. I tak się stołujemy dzisiaj, tak?
I Pepsi.
I Pepsi. Zero dla mnie wziąłeś?
Dla ciebie, bo ja nie lubię tej.
A ja piję raz na 5 lat taką Pepsi.
No, ale ja nie lubię takiej. Bo sztuczny cukier to samo zło.
Tak, zgadzam się, ale ja tak mało piję, że wiesz. A nawet nie wiem, czy będę chciała, bo ja sobie nalałam wody, jak widać.
Nie wiem, czy sztuczny cukier nie jest gorszy niż normalny.
O Boże, na pewno jest.
Na pewno jest, ale mało.
Dlatego nawet ślimaki nie ruszają i mrówki.
Tak, taka prawda.
Tak, I know.
No, także cukier jest dobry.
Nie, jak jesteś na diecie redukcyjnej, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Jeszcze się nie pali. Już troszeczkę to naciągnęłam, żeby <clears throat> nie świeci.
Nie świeci.
Troszeczkę naciągnęłam, żeby tam nie było takiej przerwy, <laughs> ale dalej mnie to boli. <laughs> Ale to jestem ja, moi drodzy, to jestem ja. A tu jest mój dziabąk, mój dziabążek. Tak, wiecie co, chyba za jasny ten dywan kupiłam. Znowu śmieci, ale obrywałam kwiatki. Ale za jasny ten dywan tutaj na nasze życie. I na psie życie. Pieskie życie. Pieskie życie. Piesku! Mój piesku z pieskim życiem. Tak, moi drodzy, wygląda 100 kalorii w czereśniach. <laughs> Oj, jak tu jeszcze podłoga będzie inna, to zupełnie inaczej będzie wyglądało. No ale jest jak jest na razie. I zgadnijcie, co właśnie robiłam. Odkurzałam go. Moi drodzy, odkurzałam. Ale spoko, zamiatałam tutaj wszystko. Trochę w różach tam poplewiłam. Wyrwałam te zielsko wszystkie. I nie mogę się napatrzeć na to, już się nie mogę doczekać, aż zaczną się te lampeczki nam tutaj świecić. Z tej strony wygląda to tak, a z tej tak. Także pięknie, co? A ty jaka piękna jesteś. Najpiękniejsza dama w koniczynach. No.
Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt.
Get me up.
Dobra, tarasik gotowy na jutrzejsze upały. Hihi. Wow, jak to pięknie wygląda. Nie widać tutaj w kamerze, bo kamera zawsze je rozjaśnia. Ale wow. Sami powiedzcie, jak pięknie. Uwielbiam takie gadżety. W ogrodzie co miałam, to zrobiłam. Teraz biorę się szybko za olejowanie włosów. Tutaj widzicie olej makadamia. Do włosów też dobry, zwłaszcza o średniej porowatości, także spoko. A, ale ładnie się świecą. Pierwsza godzina one dają, światła żadnego nie dają tak naprawdę. Czekajcie. No nie, nie zobaczę, bo w środku telewizor gra. A. Ho, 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 widzicie mnie? Ale śliczne. Przepiękne są, co? Idziesz, Siusiu? Nie idziesz. Boże, jaka ty piękna. I ten dyfuzor, powiem wam, że to chyba najlepszy dyfuzor, jaki miałam do tej pory. Super jest, patrzcie. Ojej! Ojeju, jeju! Ojeju, jeju. Ojeju, jeju. Ojeju, jeju, moja perełka kochana. Czyste kocyki, masz wszystko, masz sobie czyściutkie, tak. Moja kochana, pani kochana od życia. Nad życie, pani kochana. Dzisiaj zmęczona, cały dzień z nami chodziła. Nie spała cały dzień, bo oboje byliśmy w domu, także pies zmęczony. A ja, moi drodzy, też już się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Pozdrawiam was, ściskam was mocno, przesyłam buziaki. Pamiętajcie, zostawcie jakiś ślad po sobie. Pa, pa!
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.